Henryk Sienkiewicz. Hania. Wiedziałem, że przyniesiono trumnę i że teraz właśnie kładziono w nią Mikołaja, dlatego nie chciałem, żeby Hania poszła do ciała dziadka pierwej, nim wszystko będzie gotowe. Ale za to poszedłem sam. Po drodze spotkałem panią Dyf, którą prosiłem, żeby zaczekała na mnie, ponieważ potrzebuję z nią chwili rozmowy. Wydawszy ostatnie rozporządzenia pogrzebowe i pomodliwszy się u zwłok Mikołaja, wróciłem do Francuski i po kilku wstępnych słowach prosiłem ją, czyby po niejakim czasie, kiedy pierwsze tygodnie żałoby przejdą, nie chciała dawać Hani lekcji francuskiego i muzyki. Monsieur Henry, odpowiedziała pani Dyf, którą widocznie gniewało, że rozporządzam się wszędzie jak szara gęś po niebie. Ja uczyniłabym to najchętniej, bo kocham bardzo tę dziewczynkę, ale nie wiem, czy to leży w zamiarach rodziców pana, jak również nie wiem, czy zgodzą się na rolę, jaką pan usiłujesz samowolnie nadać wśród waszej rodziny tej maleńkiej pas trop de sale, Monsieur Henry. Ona jest pod moją opieką, odrzekłem wyniośle, i ja za nią odpowiadam. Ale ja nie jestem pod opieką pana, odparła pani Def, i dlatego pozwoli pan, że zaczekam aż do powrotu pańskich rodziców. Rozgniewał mnie ten upór francuski, ale szczęściem nierównie lepiej poszło mi z księdzem Ludwikiem. Poczciwy księżysko, który i tak poprzednio już uczył Hanię, nie tylko, że się zgodził na dalsze i obszerniejsze jej kształcenie, ale jeszcze pochwalił mnie za moją gorliwość. Widzę, mówił, że szczerze bierzesz się do spełnienia swego zadania, a jakkolwiek jesteś młodym i dziecko jeszcze, ale ci się to pochwala. Pamiętaj tylko, tak być wytrwałym jak gorliwym. I widziałem, że ksiądz kontent był ze mnie. Rola pana domu, jaką sobie nadawałem, bawiła go raczej niż gniewała. Widział staruszek, że dużo było w tem wszystkiem dzieciństwa, ale powody uczciwe, więc dumny był i cieszył się z tego, że jego posiew rzucony w moją duszę nie marniał.
Zresztą kochał mnie stary ksiądz bardzo. Ja zaś, o ile z początku za lat zupełnie dziecinnych bałem się go z całej duszy, o tyle teraz, w miarę jak dochodziłem do lat młodzieńczych, zawojowałem go coraz bardziej. Miał do mnie słabość, więc pozwolił sobą powodować. Hanię też kochał i rad był los jej, o ile leżało w jego mocy polepszyć, z jego więc strony nie spotkałem najmniejszego oporu. Pani Dew w gruncie rzeczy miała dobre serce i również, jakkolwiek trochę na mnie rozgniewana, otoczyła Hanię troskliwością. Już to na brak serc kochających nie mogła się sierota uskarżać. Służba nasza poczęła ją traktować inaczej, nie jak koleżankę, ale jak panienkę. Wola najstarszego syna w rodzinie, choćby nawet i dziecka, była u nas bardzo szanowana. Tego wymagał i mój ojciec. Od tej woli służyło prawo apelacji do starszego pana i starszej pani, ale nie wolno było sprzeciwiać się jej bez upoważnienia. Najstarszemu synowi również nie wolno było mówić inaczej jak paniczu od najmłodszych lat jego. Służba, równie jak i młodsze rodzeństwo, wdrażane było do szacunku dla najstarszego, a szacunek ten pozostawał potem na całe życie. Tem stoi rodzina, mawiał mój ojciec. I istotnie, skutkiem tego dobrowolny, a nie oparty na prawie układ rodzinny, mocą którego najstarszy miał więcej majątku od młodszych, utrzymywał się od dawna. Była to rodzina, rodzinna tradycja, przechodząca z pokolenia na pokolenie. Ludzie przywykli byli patrzeć na mnie jak na przyszłego pana, a uczuciu temu nawet nieboszczyk stary Mikołaj, któremu wszystko było wolno i który jeden tylko nazywał mnie po imieniu, nie mógł się do pewnego stopnia oprzeć. Matka trzymała w domu apteczkę i sama nawiedzała chorych. W czasie cholery spędzała całe noce w chatach włościańskich wraz z doktorem, narażając się na śmierć niechybną, a ojciec, który o nią drżał, przecie jej tego nie bronił, powtarzając obowiązek, obowiązek. Zresztą i sam ojciec, lubo surowy, dawał zapomogi. Nieraz darowywał robociznę, przebaczał mimo wrodzonej popędliwości. Winy łatwo.
Płacił nieraz długi za włościan, sprawiał wesela, trzymał dzieci do chrztu. Nam kazał ludzi szanować, starym zaś gospodarzom na ich powitanie odpowiadał czapką. Ba, często nawet wzywał ich na naradę. Ale też nie można inaczej powiedzieć, jak to chłopi przywiązani byli do całego rodu, bardzo czego później niejednokrotnie wyraźnie złożyli dowody. Mówię to wszystko dlatego, raz, aby odmalować wiernie, jak to u nas jest i bywało, powtórę, aby okazać, że w kreowaniu Hani na panienkę nie spotkałem wielkiej trudności. Najwięcej biernego oporu spotkałem w niej samej, bo dziecinka zbyt była lękliwą i w zbytniej czci dla państwa przez samego Mikołaja wychowaną, aby z łatwością mogła się ze swoim losem pogodzić. Pogrzeb Mikołaja odbył się w trzy dni po jego śmierci. Sąsiedztwo zjechało na ten pogrzeb dość liczne, chcąc uczcić pamięć starego, który jakkolwiek sługa, przecież powszechnie był szanowany i lubiony. Starca pochowano w naszych grobach rodzinnych, a trumnę jego postawiono przy trumnie dziada mojego pułkownika. Przez cały czas ceremonii pogrzebowych nie opuszczałem Hani ani na chwilę. Przyjechała ze mną w sankach i chciałem, żeby ze mną wracała, ale ksiądz Ludwik kazał mi iść prosić sąsiadów, żeby z cmentarza wstąpili do nas dla ogrzania się i posiłku. Hanią tymczasem zajął się kolega mój i przyjaciel, Mirza Dawidowicz. Syn Mirzy Dawidowicza, obywatela i sąsiada mojego ojca z pochodzenia Tatara i Mahometanina, ale z rodziny z dziada pradziada osiadłej u nas i od dawnego czasu posiadającego obywatelstwo i szlachectwo tutejsze. Musiałem siąść razem z Ustrzyckimi, Hania zaś zabrała się z panią Dew i z młodym Dawidowiczem do innych sań. Widziałem, jak poczciwy chłopczysko utulał ją własnym futrem. Potem wziął od woźnicy lejce, krzyknął na konie i pomknęli jak wicher. Po powrocie do domu Hania poszła płakać do pokoju dziadka. Ja zaś nie mogłem się za nią pospieszyć, bo wraz z księdzem Ludwikiem musieliśmy przyjmować gości.
Wreszcie rozjechali się wszyscy. Został tylko Mirza Dawidowicz, który miał przepędzić u nas resztę świąt Bożego Narodzenia, trochę się ze mną uczyć, bo byliśmy obaj w siódmej klasie i czekał nas egzamin maturitatis. Ale więcej jeździć konno, strzelać do celu z pistoletów, fechtować się i polować. Które to zajęcia obadwa przekładaliśmy o wiele niż tłumaczenie analów Tacyta Ksenofontową Cyropajadaje. Ten Mirza był wesoły chłopak, urwis i psotnik wielki, zapalczywy jak iskra, ale do najwyższego stopnia sympatyczny. U nas w domu lubili go wszyscy bardzo, prócz ojca mego, którego gniewało to, że młody Tatar strzelał i fechtował się lepiej ode mnie. Za to pani Dyf przepadała za nim, bo gadał po francusku jak Paryżanin. Usta mu się nie zamykały, plótł, dowcipkował i bawił Francuskę lepiej od nas wszystkich. Ksiądz Ludwik znowu miał trochę i nadziei, że go nawróci na religię katolicką, tem bardziej, że chłopiec żartował sobie czasami z Mahometa i pewno byłby chętnie Koran porzucił, gdyby nie to, że bał się ojca, który ze względu na tradycje rodzinne trzymał się oburącz mahometanizmu, powtarzając, że jako stary szlachcic woli być starym mahometaninem niż świeżym katolikiem. Zresztą nie miał stary Dawidowicz innych tureckich lub tatarskich sympatii. Przodkowie jego osiedli tu od czasów Pono Witoldowych. Była to szlachta również zamożna bardzo i od dawna w jednem gnieździe osiadła. Majątki, które posiadali, nadał jeszcze Jan Sobieski Mirze Dawidowiczowi, pułkownikowi lekkiej chorągwi petochorskiej, który cudów dokazywał pod Wiedniem, a którego portret wisiał jeszcze w Chorzelach. Pamiętam, że portret ten dziwne na mnie robił wrażenie. Pułkownik Mirza był to człowiek straszny. Twarz jego była tak popisana Bóg wie jakimi szablami, jakby tajemniczymi literami Koranu.
Płeć miał śniadą, policzki wystające, oczy skośne o dziwnym, ponurym blasku, które miały tę własność, że z portretu patrzyły na ciebie zawsze, czyś stanął wprost, czy z któregokolwiek boku. Ale kolega mój, Selim, w niczem nie był do przodków swych podobny. Matka jego, z którą stary Dawidowicz ożenił się w Krymie, nie była Tatarką, ale pochodziła z Kaukazu. Ja nie pamiętałem jej, ale wiem, że mówiono, iż była to piękność nad piękności i że młody Selim jak dwie krople wody do niej podobny. Ach, cudny był chłopak ten Selim. Oczy jego miały już zaledwie dostrzegalny skośny kierunek. Nie były to jednak oczy tatarskie, ale wielkie, czarne, smutne i łzawe oczy, jakimi podobno odznaczają się Gruzinki. Oczu obdarzonych taką niewypowiedzianą słodyczą, gdy były spokojne, nie widziałem, jak żyje i nie zobaczę więcej. Gdy Selim o co prosił, a spojrzał temi oczyma na człowieka, to zdawało się, że brał go wprost za serce. Rysy miał regularne, szlachetne, jakby spod rzeźbiarskiego dłuta wyszłe. Płeć smagłą, ale delikatną, wypukłe trochę, czerwone jak malina usta. Słodki uśmiech i zęby jak perły. Gdy jednak Selim pobił się na przykład z kolegą, co zdarzało się dość często, wtedy ta jego słodycz znikała jak zwodnicza mara. Stawał się prawie straszny. Oczy zdawały mu się w ukos wyciągać i świeciły jak u wilka. Żyły wyprężały się na twarzy, płeć ciemniała i obudził się w nim na chwilę prawdziwy Tatar. Taki, z jakimi chodzili w taniec nasi przodkowie. Trwało to jednak krótko. Po chwili Selim płakał, przepraszał, całował i wybaczono mu zwykle. Serce miał jak najlepsze, skłonność do szlachetnych porywów wielką. Był jednak roztrzepany, trochę lekkomyślny i hulaka niepohamowanego temperamentu. Jeździł konno, strzelał i fechtował się jak mistrz. Uczył się średnio, bo mimo wielkich zdolności trochę był próżniak. My obaj kochaliśmy się jak bracia, czubili często, godzili równie często i przyjaźń trwała niepożyta.
Na wakacje i wszystkie święta połowę czasu albo ja przepędzałem w Chorzelach, albo on u nas. Jakoż i teraz, przyjechawszy z pogrzebu Mikołaja, miał już u nas pozostać do końca świąt Bożego Narodzenia. Gdy tedy goście rozjechali się po obiedzie, była godzina może czwarta po południu. Krótki dzień zimowy kończył się. Przez okna zaglądała wielka zorza wieczorna. Na stojących pod oknami drzewach, pokrytych śniegiem i oblanych czerwonym blaskiem, poczęły łopotać i krakać wrony. Przez okna widać było całe ich stada, ciągnące nad stawem od boru i pławiące się w świetle wieczornym. W sali, do której przeszliśmy po obiedzie, panowało milczenie. Pani Dew poszła do swojego pokoju, jak układać jak zwykle kabałę. Ksiądz Ludwik chodził wzdłuż komnaty miarowym krokiem i zażywał tabakę. Dwie moje małe siostrzyczki przewracały się pod stołem na dywanie i trykając się główkami plątały sobie wzajemnie złote pukle włosków. Hania zaś, ja i Selim, siedząc pod oknem na kanapce, poglądaliśmy na staw od strony ogrodu, na bór za stawem i na niknący blask dzienny. Wkrótce zrobiło się zupełnie szaro. Ksiądz Ludwik wyszedł odmawiać pacierze. Jedna moja siostrzyczka pogoniła za drugą do przyległego pokoju. Zostaliśmy sami. Selim począł już coś gwarzyć i szczebiotać, gdy Hania przysunęła się do mnie nagle i wyszeptała: Paniczu, mnie czegoś straszno. Ja się boję. Nie bój się, Haniulko, odpowiedziałem, przyciągając ją do siebie. Przytul się do mnie, o tak. Póki jesteś przy mnie, nic ci się złego stać nie może. Patrz, ja się nie boję niczego i zawsze potrafię cię obronić. Była to nieprawda, bo czy to z powodu mroku pokrywającego salę, czy skutkiem słów Hani i niedawnej śmierci Mikołaja, i ja byłem pod jakimś dziwnym wrażeniem. Może każesz przynieść światło? Spytałem. Dobrze, paniczu. Mirza, każ Frankowi podać światło.
Mirza skoczył z kanapki i wkrótce za drzwiami posłyszeliśmy niezwykłe tupotanie i hałas. Drzwi się otworzyły z trzaskiem i wpadł jak wicher Franek, a za nim trzymający go za ramiona Mirza. Franek miał minę ogłupiałą i przestraszoną, bo Mirza, trzymając go za ramiona, kręcił nim jak frygą i sam się obracał z nim razem. Po czym, przywiódłszy go tym ruchem aż do kanapki, zatrzymał się i rzekł: Pan każe ci przynieść światło, bo panienka się boi. Co wolisz, czy przynieść światło, czy żebym ci głowę ukręcił? Franek poszedł po lampę i wrócił z nią za chwilę. Ale pokazało się, że światło razi zapłakane oczy Hani, więc Mirza je zgasił. Zostaliśmy znów pogrążeni w tajemniczym mroku i znów zapanowało między nami milczenie. Teraz księżyc rzucał jasne, srebrne światło przez okna. Hania widocznie bała się, bo przytuliła się do mnie jeszcze mocniej, a przytem musiałem ją trzymać za rękę. Mirza siadł naprzeciw nas na krześle i wedle swego zwyczaju od hałaśliwego usposobienia przeszedł w zadumę i po chwili rozmarzył się jakoś. Cisza zapanowała między nami wielka, było nam trochę straszno, ale dobrze. Niech Mirza opowie nam jaką bajkę, rzekłem. On tak ślicznie opowiada. Dobrze, Haniu? Dobrze, odpowiedziała dziewczynka. Mirza podniósł w górę oczy i zamyślił się trochę. Księżyc oświecał jasno jego śliczny profil. Po chwili zaczął opowiadać swoim drgającym, sympatycznym, a przyciszonym głosem.